Jak widać, murowanie ścian zewnętrznych już prawie skończyłem. Tutaj przyszedł moment, żeby obsadzić nadproże nad drzwiami wejściowymi, bo wszystkie inne nadproża nad oknami będę wylewał razem z wieńcem. No ale drzwi wejściowe są trochę niżej. Hmm. Dlatego kupiłem sobie gotowe nadproże betonowe. To sobie tam wyciąłem na odpowiedniej wysokości, podciąłem te bloczki. No i trzeba sadzić. O, y, czytałem w instrukcji od producenta, z, zaleca, żeby y, pod, pod nadprożem dać dwa centymetry zaprawy cementowej. I tak właśnie zrobię. No jak widać też y, otwory okienne, no to sobie po prostu wychodzę bloczkami troszkę szerzej niż, niż będzie docelowo otwór i potem po prostu przykręcę sobie deseczki do ścian i utnę nadmiar przy pomocy ukośnicy, znaczy piły yy, yy, szablastej. Tak tutaj zrobiłem. Ładnie to równiutko wyszło. Wymiary sobie złapałem i z jednej strony deskę, z drugiej strony deskę i otwór wycięty. Dużo zaprawy dam, bo ciężki jest, ciężki jest nadproże i pewnie sporo wypłynie. Też tak się zastanawiam, czy to dobry sposób, żeby tak obsadzić. Może trzeba było deseczki tutaj przykręcić po bokach, żeby ta zaprawa tak nie wypływała. No zobaczymy. Najwyżej poprawię.
Albo trzeba było gęstszą zaprawę może zrobić. No, lepiej by to było zrobić w dwie osoby. Chyba sobie przybliżę trochę to rusztowanie, bo się boję, że trochę za daleko stoję. Żebym się w ekspresowym tempie po prostu na dole nie znalazł. No, tak jak myślałem. No nic, trzeba zrobić i gęstszą zaprawę, i deską tutaj zaprzeć po bokach. I może z tej strony też. Dobra, przygotowałem takie korytka, żeby nałożyć yy, zaprawy. No i obsadzić te, te nadproża.
Ułożyłem troszkę z zapasem, po prostu nadmiar wypłynie. Nie ściągam tego na równo. Zobaczymy. Jak się to trzyma. Tutaj etykietką w górę. Producent należy zaleca układać. No dobra, to obsadziłem, tylko tak. Fajnie, tu z zewnętrzną stroną się licuje, a tutaj taka japa wyszła trochę. Chyba wolę, żeby jednak od strony wewnętrznej się licowało, bo z zewnętrznej to i tak zakryję styropianem. Może być. Dobra, udało się obsadzić. Niech to sobie teraz zwiążę.
Przybliżę trochę rusztowanie do samej ściany, było bezpieczniej. Bo mimo wszystko no, wrzucanie rusztowania samemu, znaczy zbrojenia samemu, to nie jest zbyt bezpieczne. Nie róbcie tego w domu, chyba że na budowie. Dobra, tu jest. No i teraz na tamto rusztowanie i przeciągać. Widzicie, tak, podnieść to nie było ciężko. Teraz z przeciąganiem trochę problemów, bo zaraz tam się zaprze o ścianę. Yy, no tu będzie dobrze. Podkładam deseczki też, bo no wiadomo, ten beton komórkowy e, łatwo jest porysować, no tylko i się kruszy. Tu takim ciągnięciu tego rusztowania to się porobiło pewnie dużo jakichś ubytków. O, widzicie, i tutaj deseczka.
Udało się. Nawet sprawnie to poszło. Jak się ma sposób wymyślony, to w miarę idzie.
Jeszcze te belki wrzucę. No a tutaj tu i tu muszę do, dosztukować, no bo pręty mają dwanaście metrów długości, a ściana ma czternaście. No tam zapas muszę, nie pamiętam, metr czy, czy chyba metrowe odcinki, musi pół metra z jednej i z drugiej strony zachodzić. Ja to muszę sobie doczytać jeszcze, bo nie pamiętam. A później będę ciął O S B na blaty, bo z tego, z tego będę sobie robił yy, szalunki z płyty O S B. Zbrojenie wieńca już mam wrzucone, tam sobie połączyłem w narożniku częściowo. I wziąłem się teraz za montowanie zbrojenia wieńca, znaczy nie wieńca, tylko nadproża, który będzie nad drzwiami balkonowymi. No u mnie to jest połączone razem z ze zbrojeniem wieńca, zbrojenie nadproża. No i tak wcześniej sobie wrzuciłem belkę i teraz do tej belki zakładam sobie strzemiona dłuższe. Będzie tego trochę gęściej. Tutaj mam poskręcane częściowo. Widać, to są te strzemiona krótsze od zbrojenia wieńca, a te długie są od nadproża. Przekładam sobie przez to. Trochę się tam porozgina, ale potem i tak drutem to wszystko się ściągnie, jak będę to wiązał. W projekcie miałem cztery druty na dole. No i tak właśnie robię. Wysokość wieńca minimum dwadzieścia cztery centymetry z projektu i też robię właśnie dwadzieścia cztery. Trochę nawet tutaj tą wysokość mam większą łącznie niż w projekcie było. Ale jak się zrobi więcej, to nie przeszkadza. Ważne, żeby nie zrobić mniej.
Teraz mi się ciężej zakłada, bo jeden błąd zrobiłem, tylko to wynikało z tego, że nie chciałem się rusztowania przestawiać. Że założyłem połowę tych strzemion i zacząłem je wiązać i teraz tutaj jest już sztywno te druty, żeby podnieść, dlatego trochę się trzeba namęczyć, żeby to założyć, trzeba bardziej porozginać, ale yy, wcześniej no to łatwiej było założyć. No. Cała tabelka jest troszkę taka ugięta, ale to w momencie, jak już sobie zrobię blaty od, yy, od wieńca, szalunek, je zamontuję, to wtedy może albo yy, na górę szalunku dam deseczki i drutem to sobie podciągnę do góry, albo uniosę do góry i prze, przewiercę po jakimś wkręcie dam, żeby to podtrzymywało, żeby nie było takiego ugięcia. No a to jeszcze zobaczę, wyjdzie w praniu.
No i kręcimy do końca.